Cześć, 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 z tej strony Marcin Mikicki z kanału MikroMikusYt, czyli a dzisiaj sobie zagramy Kto zna mnie lepiej z...
Martą?
I Arturem.
Właśnie tak, a więc mamy osiem pytań, na każde z nich muszą odpowiedzieć poprawnie, jak nie, to nie zdobywają punktów, a dla wygranego jest nagroda. Dokładnie tak, poczekajcie chwileczkę. Dobra, już wiem, jaka jest nagroda, bo zapomnieliśmy, ale jest około pięciu dyszek, nie jestem pewien dokładnie ile, ale około pięciu dyszek. Więc naprawdę będzie dobrze. Na końcu filmu, jak nie zapomnimy, damy. W każdym bądź razie, jak nie, jak zapomnimy, no to na TikToku będzie tym no, moim nowym MikroMikusYt dwa, bo tamto mi zbanowano, a więc tak. Lecimy z pierwszym pytaniem. Jak będzie tutaj pięć łapeczek w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło i może być takie następne, więc tak. Pierwsze pytanie i oni tu zapisują na karteczkach, jest osiem pytań. No i zobaczymy, kto zna mnie lepiej. Dla wygranego jest oczywiście pięćdziesiąt złotych. Prawie. Jak chcę mieć na trzecie imię? Jak chciałbym mieć na trzecie imię? Zapisujcie.
A ile mamy czasu na odpowiedź?
No, macie chwileczkę, no żeby już, no po prostu napiszcie tak, jak myślicie, no bo wiecie, mamy chwilę, żeby to nagrywać, żeby nie trwało to też długo, bo mam osiem pytań. Nie wiem, czy na...
Ja już mam.
Marta już ma. Teraz Artur. Nie pokazuj, Marta, w razie czego nikomu. Jak napiszesz, ja nawet nie patrzę. Jak napiszesz, to odwracaj w drugą stronę, żeby nikt, nikt nie widział. Artur pisze. I na trzy, cztery tam troszeczkę przybliżmy się do kamery i pokazujemy.
Nie, to nie jest. Kurde.
Dawaj, Artur, szybko, bo czas leci.
Dobra. Dobra.
Dobra, trzy, cztery pokazujecie do kamery.
Trzy, cztery. Trochę niezbyt widać, ale ja napisałam Kuba.
Marek.
<laughs> Dobra.
Nikt z was nie zgadł, ponieważ jest to imię Kacper.
Kurde.
A miałem to zapisać!
<laughs> A no widzę, tam pisze...
Ja miałem to zapisać!
Tam pisze K A C na jego kartce, ale on to zmazał. No dobra.
Artur zmazał.
Teraz y, tutaj wywalamy, czyli nikt nie zdobywa punktu, czyli nic na razie nie piszecie.
Mhm.
Albo pi- napiszcie zero na tej swojej drugiej karteczce.
Dobra.
Napisz Artur zero na tej karteczce.
Nie, ja tam będę sobie kreskami.
A dobra. Dobra, no to tak. Jak mam... Jak ma na imię moja siostra cioteczna? Mam tylko jedną. Taką prawdziwą siostrę cioteczną. Co to było, łatka?
Tak.
Eee, kurde.
No dobra.
Dobra, chyba wiem.
Ja już mam.
Masz? Teraz Artur.
No dobra.
Dwa, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Amelka.
Zuzia.
Natalia.
No, no.
Kurczę.
O nie, Marta, nie dobra, nie widziała Marta. Więc teraz tak. Ost- następne pytanie. Yy, napisałeś Artur zero? Dobra. Jak, jaki jest mój ulubiony napój? Czekajcie chwilę.
Ulubiony napój.
Czekajcie chwilę. Dobra, jaki jest mój ulubiony napój? Może to być wszystko. Energetyk, piwo napiwaj się, ale może być to wszystko. Mój ulubiony napój. Może i nie, i tak.
Ale woda czy...
I jest ogólnie, i macie dwie odpowiedzi. Jak dacie chociaż jedną poprawną, no to dostajecie punkt.
Nie, jak dacie jedną poprawną, to dostajecie pół punktu, a jak drugą, to dostajecie punkt. Dobra?
Ale to może być woda czy sok?
No wszystko, picie, energetyk, woda, sok, nie wiem.
Czy mogę być... Dobra.
Dobra, to ja chyba wiem.
Oczywiście macie dwie odpowiedzi, jak na dwie zrobicie.
Dobra.
Dobra, Marta, masz dwie?
Dobra, mam. Tak.
Dobra, trzy, cztery.
Oshi.
I co?
I Lipton, ale skreśliłam Lipton. <laughs>
Ja Lipton i ciocinka.
Ciocinkę mogłem zapisać, bo też bardzo lubię, ale ogólnie woda, nałęczowianka i aloes.
Kurde, a myślałam, że aloes, ale jednak takie, hmm, może nie.
No ale czemu nie masz ciocinki?
<laughs> Kurczę.
Przecież ty zawsze jak jesteś u mnie, to pijesz ją.
No tak, ale dobra, no teraz lecimy z następnym pytaniem. No teraz nie pomyślałem o tym, no ogólnie dobra, ale, ale dobra, następne pytanie. Jaki jest mój... A dobra, to już było. Jaką pizzę najbardziej lubię? No rodzaj jaki jest?
Mm.
Możecie napisać albo nazwę tej pizzy, jaka jest powszechnie znana, albo składniki, które w niej są.
Mm.
Moja ulubiona.
Nie wiem, czy to się tak to pisze, ale...
Moja ulubiona, nie to, że jem ją, ja na przykład ostatnio z wami jadłem, ale nie to, że to jest na przykład moja ulubiona, bo może to być inna, a wtedy ją jadłem.
Dobra, dobra.
Na spróbowanie. Marta, masz?
Ja już.
Mm, mm. No, okej.
Trzy, cztery.
Słyszę capricciosa, czyli właśnie capricciosa chyba.
Capricciosa.
Capricciosa, tak. Dokładnie tak, no zobaczcie nawet. Zobaczcie, capricciosa, capricciosa, capricciosa.
Mhm, tak myślałam.
Dobra, capricciosa to jest. Więc teraz lecimy z następnym, czyli zapisujecie sobie jeden punkt.
Kolejny. Dobra.
Zapisaliście?
Mhm.
Dobra. No to ja, y, gdzie chciałbym polecieć? No wiecie, takie albo wyspa, albo miasto, albo kraj, po prostu, nie.
Ale za granicę?
No tak.
Chyba kiedyś mówił.
A znaczy, mam dwa ulubione, ale możecie tylko...
Mogę dwa?
Nie, możecie wybrać tylko jeden, bo tutaj nie zapisałem tego drugiego. Tylko jeden możecie.
Ale że chciałbyś tam pojechać, czy kiedyś pojadzie, y, polecisz?
No chciałbym, no że wiesz, no może kiedyś polecę, ale na razie chciałbym. Mi, mi. Dawajcie. Pamiętajcie, pięć łapeczek w górę.
Dobra, mam.
Dobra.
Dobra, trzy, cztery.
Grecja.
Barcelona.
Dubaj.
Kurde, a ty kiedyś mówiłeś! Kiedyś
No.
Dub, Dubaj i jeszcze, yy, jak to się nazywa, Zanzibar.
mówiłeś, no. A, Zanzibar. No dobra.
Albo, albo tam, jak to się, Maldiwy, o właśnie, ale Maldiwy już troszeczkę mniej, ale też.
Maldiwy.
E, no to tak, czego się najbardziej boję?
Dobra. Dobra.
To jest takie proste, no ja bardzo się jednej rzeczy boję, no nie aż tak mocno, ale to jest jedno z najbardziej bojących się według mnie rzeczy u mnie.
Kurna.
Marta to chyba wie, kiedyś Marcie mówiłem, Arturowi może też, ale...
Dobra.
Nie mówiłeś i to jest twój błąd, że to zapisać, bo jej mówiłeś, a mi nie i to jest nie fair.
Nie kojarzę, czy mówiłeś.
Wcale nie kojarzysz i będziesz mieć punkt. Zakład. To jest nie fair runda.
Ale wydaje mi się, że to jest łatwe, bo każdy się...
To jest bardzo nie fair runda.
Artur, ale ja się jednego panicznie boję. W sensie jak jest to duże, ale nawet małym, to też się boję, no znaczy nie podejdę do tego i tego nie złapię, albo nie zrobię tego, nie wiem, po prostu.
Wydaje mi się, że ja wiem, co to jest. Dobra, ja wiem, co to jest, ja wiem, co to jest.
Dobra, dawaj Artur.
Dobra, dobra. To było zbyt oczywiste.
Kurde.
Chyba.
Dawaj Artur. Artur coś tam pisze.
Czekaj, czekaj.
Dobra.
Dobra, trzy, cztery.
Pająk.
Pająków.
Pająków.
Mm, to było łatwe.
Jej!
Tak, tak myślałam, że to będą pająki.
Zgadłem! Na początku chciałem powiedzieć wielbłąd. <laughs>
Dobra, następne. E, to już ostatnie dwa. Jaki... Co? Jakiej pory dnia najbardziej się... Nie, najbardziej nienawidzę, wiecie. Ranek, południe, przed południem, po południu, wieczór, noc.
Mhm.
I takie ten. Mam dwie najbardziej, których nienawidzę, ale dajmy jedną, którą najbardziej nienawidzę.
Dobra.
Dobra, mam.
Kiedyś nienawidziłem tej drugiej bardziej, ale teraz już nie.
Trzy, cztery, wieczór.
Rano.
Rano.
Czemu rano?
Co?
Bo rano nie lubię zawsze wstawać, a jak już wstanę, to i tak mi się nie chce na telefonie przeglądać.
Też tak myślałam, że
No, rano tak.
Aj no.
zmęczenie.
No wieczór też bardzo nie lubię, ale i tak od wieczora bardziej nie lubię nocy już.
Ej, mi się skończyły kartki. <laughs>
Tak?
Masz pecha.
No. Dobra, to z drugiej strony na jakieś lepsze.
Dobra. To już ostatnie pytanie. Ym, z, dobra. Co lubię najbardziej jeść w mm, F C Donald, w McDonaldzie? Ostatnio byliśmy, ale mam dwa ulubione. Jednego nie zamawiałem ostatnio, a jedno zamawiałem. Nie, tak, zamawiałem.
Ja to się wydałeś. <laughs>
O nie!
Ale dwie rzeczy.
Kurde. No dwa, jak napi- Marta, dwa musisz napisać.
Tak, dobra.
Chyba że chcesz mieć pół punkta.
Dobra.
Marta.
Mm.
Łatka za tamtą. Mruczy.
Dobra, musimy szybko.
Dobra, trzy, cztery. Cheeseburger i nuggetsy.
A ty, Artur?
Cheeseburger.
I co?
Nuggetsy.
No, lubię nuggets, ale jednak wolę bardziej e, McRoyal i cheeseburger.
Aha, czyli pół punkta mamy jakby.
No i Marta wygrywa.
A ile masz?
Ale to jest nie fair, ponieważ ty
Ale ile, Marta, masz?
No, ja mam dwa i pół punkta, a ty masz też dwa i pół.
mówiłeś mi.
Mm. Ty masz dwa i pół?
No, czyli ja wygrywa. Czyli obydwoje remis, czyli.
Ty masz, Artur?
A nie, bo jeszcze ja miałam to rano. Dobra.
No właśnie i to jest nie fair z tym ranem, bo ty zawsze mi mówiłeś, że nie lubisz wieczoru. Bo wtedy zawsze jedziemy i, ci je, i nie lubisz tego, a teraz nagle zmieniłeś, że rano.
No, a Marta wiedziała. A ja jej też nie
Co wiedziała?
To było trochę oczywiste, że wiesz, zmęczenie tak.
mówiłem, że rano.
Sama jesteś zmęczona.
No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dla wygranego jeszcze jest nagroda, więc Marta, idziemy ci ją dać. Dobra, dla Marty jest nagroda. Pamiętajcie, pięć lajków, a dla Marty jest pięć stówek, chciałem powiedzieć, pięćdziesiąt złotych. Więc widzimy się w następnym odcinku. Teraz będzie odcinek, jeżeli nie zapomnimy, z Arturem, jeżeli nam starczy czasu, o kto lepiej zna Artura, a z Martą już nie będzie, bo po prostu nie będzie, nie chce nam się już nagrywać następnego, bo ogólnie nagrywam już dzisiaj czwarty, ale dwa się wykasowały. Ale ogólnie to w każdym razie cześć, trzymajcie się, do zobaczenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Elo i pa! Artur się ma.
Pa.
Pa. Pa.
Pa!
Alumina.